Wołyń bez mitów 3. Świadkowie, działacze, historycy, publicyści. Trzecia część kultowej książki odkłamującej historię i przywracającej pamięć ofiarom. Dostępna na capitalbook.pl.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak zwykle we wtorek zapraszam na kolejny odcinek mojego nowego cyklu Wojna z Panem Bogiem. A nowy odcinek zaczynam od podziękowań i od prośby o wsparcie, którą adresuję do tych z Państwa, którzy chcą oglądać niezależne treści dziennikarza śledczego w polskim internecie. Jeżeli podoba się Państwu to, co robię, to, co mówię, to, jak patrzę władzy na ręce i to, co tutaj ujawniam i chcielibyście Państwo mnie wesprzeć, to w opisie filmu znajdziecie numer mojego rachunku bankowego, linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a oraz portfel kryptowalut. Za każdą formę wsparcia będę głęboko wdzięczny. Nie zapominajcie też Państwo o subskrybowaniu, lajkowaniu, udostępnianiu moich materiałów wszędzie, gdzie tylko Państwo chcecie. A dzisiaj wojnę z Panem Bogiem zaczynamy od Polski. Niestety od Polski, bo właśnie ukazały się szokujące badania przeprowadzone przez profesora Jürga Stolza z Uniwersytetu w Lozannie w Szwajcarii, które opublikował w naukowym czasopiśmie Nature Communications. Pan profesor Jürgen Stolz przeanalizował, jak zmienia się podejście do religii w różnych grupach wiekowych, w różnych krajach. I co odkrył? Otóż odkrył to, że po 2016 roku krajem, który najszybciej na świecie się sekularyzuje, jest Polska. Czytamy w jego badaniach tak. Religia traci znaczenie zwłaszcza wśród młodzieży. Już nawet oficjalni eksperci przyznają, że jedną z przyczyn tego stanu jest blamaż polskich biskupów, którzy sprzeniewierzyli się swoim niebywalnym obowiązkom, odmawiając wiernym posługi sakramentalnej w dobie tzw. pandemii koronawirusa. <clears throat> Jak zauważa profesor Jürgen Stolz z Uniwersytetu w Lozannie, to na całym świecie młodzi ludzie są teraz mniej religijni niż starsi, ale Polska jest tym krajem, w którym te różnice międzypokoleniowe w religijności są największe i chodzi tu zarówno o uczestnictwo w praktykach religijnych, na przykład w coniedzielnych mszach świętych, znaczenie religii w życiu, jak i poczucie przynależności do Kościoła. Profesor Jürgen Stolz komentuje to tak. Rzeczywiście Polska wydaje się teraz najbardziej sekularyzującym się krajem na świecie. Ma to związek z modernizacją i postępem technologicznym, co prowadzi do sekularyzacji i przekłada się na różnice międzypokoleniowe w podejściu do religii. I tutaj sięgamy po statystyki, one są rzeczywiście szokujące.
Udowadniają je spisy powszechne, jakie prowadzono w roku 2011 i 2021. Odsetek osób deklarujących się jako katolicy spadł z 87 do 71%. Z kolei w badaniach CBOS w ostatnich latach odsetek osób deklarujących się jako niewierzące wzrósł z kilku do 14%, co miało wpływ na taką zmianę religijności Polaków i na sekularyzację Polski. No na pewno po pierwsze awantury lustracyjne w Kościele, kiedy okazywało się, że ten czy drugi ksiądz, biskup, nawet paru kardynałów się uwikło we współpracę ze Służbą Bezpieczeństwa za komuny. I to jeszcze nie wpłynęłoby tak bardzo na sekularyzację, ale znacznie gorszą rzeczą była reakcja Kościoła jako instytucji na to. Kościół postanowił to przemilczeć, udawać, że problemu nie ma, a to jest zawsze droga donikąd. Potem skandale pedofilskie rozmaite, jakie były z tym w diecezji sosnowieckiej ostatnim, no to niestety podważyło wizerunek Kościoła. No i trzecia kwestia, o której właśnie pisze profesor Stolz, to jest kwestia tego, jak się zachowywali księża i biskupi w okresie pandemii, kiedy popierali wszystkie te głupoty, terrory maseczkowe i tak dalej. Nawet byli tacy, którzy liczyli wiernych mogących się pomieścić w kościołach. Byli tacy, którzy odmawiali udzielania sakramentu namaszczenia chorych osobom umierających. No, wszystko się to skumulowało i rezultat jest właśnie taki, jaki jest. Tymczasem w Polsce rozpoczyna się najbardziej aktywny front wojny z Panem Bogiem na odcinku edukacji zdrowotnej. Przypomnijmy, że od 1 września tego roku obowiązuje w polskich szkołach tak zwana edukacja zdrowotna, czyli tak naprawdę nauka deprawacji, deprawacja dzieci, których uczy się o homoseksualizmie, o masturbacji, o aborcji, przy okazji wmawiając im określone poglądy, bo uczenie, może nie dzieci, bo dzieci to są za małe, ale młodzieży o takich sprawach jak aborcja sama w sobie jest rzeczą dobrą, pod warunkiem, że się ich nie indoktrynuje. Młodzież powinna wiedzieć, że takie zjawisko istnieje i sobie wyrabiać na ten temat pogląd, w duchu oczywiście swoich systemów wartości. Natomiast tu w edukacji zdrowotnej mamy do czynienia z chamską, arogancką, agresywną indoktrynacją, polegającą na tym, żeby uczyć dzieci tego, żeby o tym myślały i mówiły w sposób jedynie słuszny. A ten sposób jedynie słuszny to jest taki, że aborcja być prawem człowieka, że masturbacja jest przyjemnością i nie niesie za sobą żadnych złych konsekwencji, że homoseksualizm jest czymś tak samo naturalnym jak heteroseksualizm, że rodzina tradycyjna odchodzi już do lamusa, że rodzice nie powinni być osobami, które mają duży autorytet, bo w to miejsce wchodzi państwo i takich rzeczy jest mnóstwo. To spowodowało masowy sprzeciw rodziców. Do 25 września można wypisywać dzieci z tych zajęć, także kto z Państwa jeszcze tego nie zrobił, to ma jeszcze czas, nie zapominajcie Państwo o tym. A to z kolei stało się głośne w kończącym się tygodniu, kiedy wyszło na jaw, że rekordowa ilość rodziców wypisuje dzieci z tych właśnie durnych zajęć. No, chwała Bogu. Pierwszy taki masowy zryw rodziców w ogóle w historii Polski po okrągłym stole. Przyszedł im w sukurs z pomocą metropolita krakowski, arcybiskup Marek Jędraszewski, który wygłosił w ostatnią niedzielę kazanie w jednym z kościołów, w którym był jako gość i żeby tam poświęcić nową figurę Matki Boskiej, jeśli dobrze pamiętam, albo nowy obraz. I ksiądz arcybiskup Jędraszewski mówi tak: co to za zdrowie, które ma polegać na tym, że zatruwa się serce młodego człowieka, że je się deprawuje, że je się uczy rzeczy, których nie powinno czynić. To jest zdrowe, to jest deprawacja. I tak dalej, i tak dalej. No oczywiście fala krytyki ze strony środowisk lewackich spadła na księdza arcybiskupa Jędraszewskiego. Jak zwykle, ale już myślę, że ksiądz arcybiskup zdołał się do tego przyzwyczaić. A mówię o tej sprawie dlatego, że właśnie wychodzą na jaw pierwsze skutki edukacji zdrowotnej i to wychodzą na jaw dzięki organizacji Voice of the Family, która w związku ze wprowadzeniem już jakiś czas temu edukacji zdrowotnej do szkół w Wielkiej Brytanii bije na alarm i mówi tak, że zaostrzają się problemy dotyczące indoktrynacji dzieci w szkołach, prawda? Że dochodzi do coraz większej fali przemocy, że zauważalne jest osłabienie autorytetu rodziców i co więcej, w tej perspektywie zaobserwowalnie wzrosła liczba gwałtów popełnianych przez osoby młode, czyli 5, 7, 8 lat temu zaczynało się dzieci uczyć edukacji zdrowotnej. Dzisiaj te dzieci podrosły w Anglii, są już młodzieżą, dorastającą młodzieżą, mają po kilkanaście lat i wśród nich jest więcej niż kiedykolwiek wcześniej sprawców gwałtów. No to macie Państwo takie statystyki organizacji Voice of the Family. Także tyle. I także organizacja Voice of the Family mówi o tym, że w imieniu Episkopatu Anglii i Walii edukację seksualną w szkołach poparł arcybiskup Malcolm McMahon z Liverpoolu. I tyle. No także straszne rzeczy, ale trzeba się zapoznać z tymi informacjami Voice of the Family. Cały świat chrześcijański, szczególnie katolicki, był wstrząśnięty tym, co stało się tydzień temu w Utah. Tam zamordowany został Charlie Kirk, wyjątkowo charyzmatyczny amerykański bloger, wielki fan Donalda Trumpa, człowiek, który zaangażował się w odnowę moralną Ameryki. Został zamordowany przez lewicowego transgenderystę, który żyje w jakimś takim dziwacznym związku ze swoim drugim transwestycznym, nie wiem nawet jak to nazwać, partnerem. Ten partner właśnie zgodził się wczoraj na współpracę z organami ścigania i ujawnia kulisy, rozmaite kulisy życia zabójcy Charlie'ego Kirka. To, co jest najbardziej szokujące w tym wszystkim, to nie zabójstwo młodego człowieka, bo do zabójstw dochodziło, dochodzi i niestety dochodzić będzie, ale reakcja światowej lewicy. Patrzcie Państwo, otóż kanadyjska lewica, która zniszczyła państwo kanadyjskie, zaczęła piać z zachwytu, prawda? I mówić tak, tutaj przejawiają się takie głosy, że Charlie Kirk był skrajnie prawicowym ekstremistą, że tutaj CBC, francuska stacja radiowa, pisze tak, rasista. Stacja CTV pisze tak, trzeba ostrzec społeczeństwo przed gniewem prawicy i zemstą. Coś niesamowitego po prostu. Jaka fala hejtu wylewa się na tego wspaniałego, młodego człowieka już po jego śmierci, który tak wiele zrobił dla poprawy moralnej ludzkości. Tymczasem w tej samej Kanadzie powstała organizacja, która zbiera fundusze na utworzenie tak zwanego azylowego ośrodka eutanazji, który ma kosztować 500 tysięcy dolarów i w którym bezbronni starsi obywatele będą zabijani za pomocą śmiertelnego zastrzyku. Założycielka tego, nie wiadomo jak to powiedzieć, funduszu, inicjatorka tego czegoś, niejaka Thorold Today Renee Moore, tak się nazywa, zagorzała buddystka, mówi tak, że chce zbudować, to jest cytat, chce zbudować pierwsze w Kanadzie sanktuarium śmierci, w którym życie Kanadyjczyków będzie kończone poprzez medyczną pomoc w umieraniu, czyli to MAID, Medical Assistance in Dying, to jest taki potworny wynalazek światowej lewicy, który polega na tym, że się w imieniu państwa zabija ludzi starszych, ale największa podłość tego polega na tym, że to państwo niczym doktor Mengele na rampie Oświęcimia decyduje, to ty do gazu, ty pod zastrzyk, prawda? A ty jeszcze płacisz podatki, to jeszcze jakiś czas możesz żyć. No i ponieważ MAID dostaje od państwa kanadyjskiego potężne pieniądze, no to trudno się dziwić, że powstają organizacje, które chciałyby się na tych pieniądzach obłowić i właśnie to nieszczęsne sanktuarium śmierci, bo tak się to nazywa w sposób bluźnierczy, bo sanktuarium to się nazywa miejsce kultu religijnego. Pani Moore Postanowiła coś takiego założyć. No i mówi tak, będziemy mieli bardzo otwartą i szeroką ofertę dla całych rodzin. To znaczy co? To znaczy co, jak sobie wszedłem i przeczytałem to w internecie, że na przykład oferta dla rodzin w zakresie umierania polega na tym, że rodzina może przywieźć kogoś starszego, żeby go poddać eutanazji, albo rodzina cała sama może się poddać eutanazji. Na przykład starsi państwo, emeryci dochodzą do wniosku, nam się już nie chce żyć, a to we dwójkę, prawda, mąż i żona, albo dwóch mężów, albo dwie żony się poddają takiej eutanazji. Także to, co mnie tu jeszcze szokuje w tym, co pani Moore mówi, to mówi tak, że chciałaby, aby jej klienci otrzymywali godne wsparcie w eutanazji. No nie wiem, jak można otrzymywać godne wsparcie w eutanazji. Także pani Moore pewnie nam to będzie w najbliższych latach pokazywać. No i mówi, że zachęca do skorzystania ze swojego, w cudzysłowie, sanktuarium śmierci osoby znajdujące się w trudnej sytuacji życiowej lub osoby chore. No, wyciągnijcie sobie Państwo z tego wniosek, ale jest jeszcze pewna wypowiedź, którą znalazłem i która każe mi postawić znak zapytania nad kwestią kondycji psychicznej, umysłowej pani Moore, która mówi tak, że mamy do czynienia na całym świecie ze zjawiskiem śmierciofobii. Co to jest śmierciofobia? Tłumaczy pani Moore tak, że to jest obawa przed śmiercią, która powoduje chaos pod koniec życia, ponieważ nie przekazaliśmy naszym bliskim tego, co pragniemy im przekazać. Szokująca sprawa zupełnie. Przenieśmy się z Kanady z kolei teraz do Francji, bo mamy z Francji szokujące informacje, już prawie codziennie do nas dochodzą, o profanacjach i aktach różnych przemocy skierowanych przeciwko chrześcijaństwu i chrześcijanom. Tym razem w minionym tygodniu ofiarą wandalizmu padł zabytkowy krzyż stojący na wzgórzu Col de la Croisette w Ariège i górujący nad dolinami Betmal i Eichel. Krzyż ten już wcześniej był celem wandalizmu. Krzyż jest zabytkiem, ma 300 lat, został rozbity młotem kowalskim i od lat był punktem odniesienia dla podróżujących przełęczą drogową w Pirenejach między dolinami Betmal i Eichel w departamencie Ariège. Policja ujawnia, że uszkodzenia dokonano w weekend 15 sierpnia, czyli zwróćcie Państwo uwagę, w święto Niebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. To zresztą jest drugi atak na ten krzyż, bo w 2001 roku oryginalny pierwszy krzyż został skradziony, zastąpiono go nowym, lepiej zabezpieczonym. Ten został znowu zniszczony i tak dalej, i tak dalej.
To natomiast profanacje i bluźnierstwa we Francji stają się codziennością i tutaj statystyki, prawda? W 2024 roku odnotowano 354 akty profanacji. Między styczniem a czerwcem 2025 roku, czyli pierwsze pół roku obecnego roku, odnotowano ponad 400 takich przypadków, czyli bardzo radykalny wzrost. <clears throat> No i z ostatnich dni, proszę bardzo, napastnicy wyłamali drzwi w szafie znajdującej się w paryskim kościele Notre-Dame du Travail, wbili nóż w gardło drewnianej figury Matki Bożej. W kościele farbą napisano wiele chrześcijańskich i promuzułmańskich haseł, na przykład poddajcie się Allahowi niewiernie, albo kościele, oto jesteśmy, palimy twoją pierwszą część. To muzułmanie napisali, niszcząc kościoły we Francji. Fatalne wiadomości. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia za tydzień.
Trzecia część kultowej książki dostępna na capitalbook.pl.